No siema, z tej strony PiteRas. To jest kolejny odcinek z Bad Company 2. Dziś gra ze mną HaBRaJ, Wasiex, Mat i Matix.
Wychodzę. Siemano.
Siema.
A to jest mapka bodajże Port Arica.
User joined your channel.
Siema.
Siema.
No hej.
Siema, kto wbił?
Szykacie?
No.
Ser.
Serwer to jest Nans EU. I mapka to jest Port Arica.
Dobra.
Będziesz sławny, na YouTube będziesz. Muszę ci powiedzieć. Idę HaBRaJ. O, Matix padł.
No.
Biegnę.
Tylko, że tu jest chyba z trzy typa.
Ty no kur... Za tobą wyszli i mnie też.
O, ładnie nas HaBRaJ dwóch ściągnął.
No, wszyscy padli. Dziś gram medykiem, jak widzicie. Ty, no ja chciałem tutaj. A czego nie można?
Jest rozwalony.
Siadam.
Rozwalony jest jeszcze.
Jaki ser?
Nans EU.
Dobra, cześć.
Peter? Wsiadaj.
Czekaj, czekaj, ty jedź, jedź. Ja coś muszę ogarnąć.
Port Valdez?
Port Arica to jest.
Dobra, Afryka, no Afryka.
Mamy trzy czołgi w rejonie operacji.
W ogóle nie wiem, muszę jakoś ogarnąć to tego TeamSpeaka, bo jak nagrywam, to kurde jest straszne echo. Nie wiem, co jest grane w ogóle.
Nie jest pełny?
Jest pełny.
Weź, jak będzie miejsce, to no, daj to.
Dam znać, no.
Kurde, no nie widziałem tej miny, sorry.
Kurde, jak daleko to jest od bazy.
No ładny kawałek.
O Boż. HaBRaJ, gdzie ty tam mi wszedłeś pod gąsienicę w sumie?
Dostałem gdzieś.
Ty, ładuje się do nas, na respie.
Muszę się uleczyć, kurczę. No, dwóch padło, widzę.
Ciśniemy tam, ciśniemy.
Jaka mapa.
Teraz schodzimy tam niżej, to będzie lepiej.
O, wstałem z miny przeciwpancernej. Uważaj tam na drodze.
Przydałyby się tu Claymory jeszcze, nie? Co w Battlefieldzie trzecim są.
No.
W sumie chyba w drugim.
W dwójce też są.
No, w drugim w sumie też są. Tutaj zapomnieli chyba. Ty tam... O, właśnie, zdjęli mnie.
Kurde, są na placu budowy. Jeden jest przy wyrzutni pocisków TOW.
Daję spawna na HaBRaJu. Dobra. Aptekę macie.
Czekajcie, ja tam wejdę.
Ja na górę wchodzę.
Ło, dostają, strzelają do mnie z pocisków.
Ty, Matix, uważaj, granatę rzuciłem.
Miałem tu tego snajpera.
Ty, na górze... No, na górze mają respa, widziałem. Tam, gdzie Matix wszedłeś. Tam na górze jest jeden.
Tutaj dwóch snajperów wybiłem.
Jeszcze jeden na górze jeden, widziałem, jest.
Nie, właśnie go wybiłem.
No to spoko.
Ale cały czas strzelają do mnie.
O, mnie zdjął. Tam odrodźcie mnie, jak ktoś może.
Dostał. Patrzcie po sąsiednich budynkach. Dostałem.
No, wszyscy dostali.
No już, wszyscy padliśmy.
Kurczę, spróbuję jakiś dłuższy filmik nagrać. Że nie wiem, ile będzie mi się wrzucał przy moim necie, kurczę. Cholerny świat.
O, snajper już tutaj do Wasiksa strzelał.
No, HaBRaJa chyba trafił, bo na ostrym krycie biegnie przede mną.
Nie chcę wam znowu kręcić za krótkich odcinków.
Aha.
Czy to wszystko tak, żeby było ok.
Strzelam na oślep granatnikiem.
No, fajnie, ja się skoczyłem, zabiłem.
O, dostałem od snajpera.
Kurde, jestem w przeciwnej drużynie.
HaBRaJ, przejdę, aptekę masz. Zdjąłem go. Chyba ja.
Podążyłem.
Spoko, idę do ciebie. Dostałem.
Czołg.
Sorry, sorry, tam HaBRaJ. Chodź tu, chodź tu, HaBRaJ, masz apteczkę.
Przy wejściu są, kurde. Zabił mnie.
Dobra, wyjebaliśmy.
Ty czołg jedzie jakiś.
Nie jednego snajpera zdjąłem.
Kurde, no wybił nas dwóch.
No, tam przed nami gdzieś, bo ja się odwróciłem niepotrzebnie.
No. W ogóle daj na zwiada w ogóle. Muszę kurde C40 tam podłożyć im. Pod ten czołg. Albo gdzieś pod budynek. Coś ty zrobił, kurde. Gościu. HaBRaJ jak wyważył, kurde, drzwi.
Czołg tu wjechał!
Plantuję.
Dostałem.
No i chyba wygraliśmy. Czy coś?
Nie, przegraliśmy.
Przegraliśmy.
Aha, okej. Ale koniec, to jest pewne. Tak w sumie 10 minut na mapkę. Tak się gra. Mniej więcej.
Teraz my bronimy.
A ja w czołgu?
Widzę, widzę, właśnie jestem na górze. HaBRaJ tym knie, kurde.
Kurde, macie pełny skład.
No, tak na razie.
Kurde.
Dostał.
Na pewno ci dam znać, spoko. Jak będzie coś wolnego.
Zresztą ogólnie fajny, fajny serwer. Mały jest ping.
Uszkodzony.
Mały jest ping. Mapki się zmieniają, to jest spoko.
Dostał.
Ja też tam walę gdzieś. Tu coś jedzie chyba. Tam snajpa widziałem, idę tam.
Uszkodzony. Został zniszczony. O, dostałem.
Ty, one są tam po prawej stronie, jak czołgiem jesteś, nie? W tych skałach.
Nie widzę go, widzę go. Za maską dostał.
Powystrzelaj. Powystrzelaj ich tam.
Dostał. Nie, nie dostał. Tam już chyba nikogo nie ma w czołgu. Dostał, zniszczony.
Kurde, no, zabił mnie.
Na górach, na górach. Dostałem, wycofuję się.
No właśnie, właśnie, właśnie mówię, tam ich jest sporo.
Dostałem, dostałem, dostałem.
Idę. Znaczy w sumie nie, nie pomogę ci.
Uszkodzony? Zniszczony. Nie żyje.
HaBRaJ ci tam naprawia.
Dzięki.
To siedzie.
Zniszczony.
Widzę, widzę.
Dostał.
O, Zenek jesteś, widzę.
Kurwa.
Znowu dostał. Uszkodzony pojazd. Wroga. Zniszczyłem go. Z przodu.
Jestem w czołgu u ciebie.
Dostał uszkodzony.
Widzę go, widzę, widzę. Samochód jakiś jeszcze jedzie.
Nie ma szans. Zniszczony.
Okej. I coś z tyłu jechało.
Coś się jechało, coś się jechało. O, wycofuję się, wycofuję. Uwaga, tam z tyłu.
No nie, myślałem, że granat jakiś leci. Z prawej. No tam, tam, tam idę właśnie.
Dostałem, kurde, tam gdzie te drzewa.
Dostał, nie żyje.
No, bo mnie zabił. Ty w ogóle jak was wybija szybko. Kurde, Wasiex, co się kurde chce odrodzić, to kurde nie ma na kim.
A no widzisz, coś kurwa dzisiaj tą snajperą nie ugram.
Kurwa.
Po lewej. Tutaj, gdzie walę.
Skąd oni kurwa strzelają?
O, zabiłeś go.
No zabiłem, dwa chyba. Były.
Czołg daleko przód.
Dwóch w sumie. A to nasz jest.
Nie, tam daleko.
Aha, okej. Ty w ogóle tam coś z lewej walą.
Nie dostał. Dostał. Dostałem. Dostał.
O, Zierka, ładnie tam kampiłeś.
Dostał. Cholera.
Zabiliśmy się nawzajem.
Dobra, ja wyłażę. Kurde, przejechałeś mnie.
Sorry.
No. Żyj właśnie.
Ja się wycofuję, jakby ktoś był mechanikiem. O, padłem. Dobra. Minę przeciwpancerną nam to rozstawili w bazie.
Ty no na razie spoko w sumie, nie? Myślę.
No póki co to są po dupie. Nawet się nie podbliżyli z nią. Tylko teraz nie mamy żadnego czołgu na obronę.
Kurwa.
Ty ktoś tam wszedł chyba mi się daje do nas. No, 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 zabij mnie. Wasiex z lewej. Idą tam koło ogrodzenia.
Wjeżdżają od prawej, no.
Idę na B. Dostałem, padł.
Mnie też zabił.
Kurde, a chciałem się pojawić tobą.
Uważajcie, tu jest sporo ludzi.
Nie, Matix, kurde, na pierwsze miejsce masz.
Wbijają na to.
Ty w ogóle ile nas tu jest?
Snajper.
Kurwa.
Dostałem. Szybko tam wbijajcie.
Myślałem, że masz medyka, to bym ci jeszcze odratował.
Wbijam, wbijam, kurwa, zdjął mi.
Jest.
Wjechali ładnie.
Ja zniszczony.
Mam czołg.
Ty no kurde. Za Bramsa walą w punkt. Tam gdzie ten hub.
Dobra, biorę go na siebie. Nie. Zniszczone? Tak, zniszczone.
No, zajebiście. Plus 100.
Następny Abrams.
Jak coś, to mam mechanika.
Zniszczony.
Dobra, widzę, widzę.
Ładnie siadają.
No, dosłownie po czołgu im trzy czołgi zniszczyłem. O kurde, dostałem mina przeciwpancerna chyba. Mechanika potrzebuję. O, tutaj, właśnie.
Naprawiam.
Ty no ten tam... Gdzie...
Wzgórze, wzgórze.
Właśnie tam są. Tam mają tego. Jeden tam siedzi, respa mają tam na nim.
Zatrzymaj się.
Czołg.
Na wzgórzu jest snajper.
Dobra.
Dwa czołgi. Odejdź z tyłu, jak ktoś jest. Moździerz wali.
Spróbuję naprawić.
Ty w ogóle... Coś nowego jest, widzę, bo... Miasto jakieś. Czy coś się odblokowało?
Dostałem. Zniszczony jeden Abrams.
Naprawiam.
Dobra. Dostałem.
Naprawiam.
Okej.
Ja z HaBrajem gdzieś tam lecę, nie wiem, gdzie on leci.
Uciekaj, uciekaj, możesz.
Moździerz tu wali, muszę uciekć.
O, widzę, że lecisz.
Abramsa walę. Zniszczony.
Czekaj, naprawię.
No okej.
Oj, ściągnął mnie snajper.
Okej, odjeżdżam.
Jakiego snajpa zabiłem. Drugiego. No, trzeci mnie zabił czymś.
Ja już się pojawiłem tu u nas na respie.
Tu się pojawił taki czołg w bazie. Ej, szybko niech ktoś go weźmie.
No ja już czatuję na niego.
Dostałem, nie żyję.
Jest czołg.
Cholera, wysadzili nam punkty.
Jedziemy.
Jedziemy, Zenek.
W ogóle Zenek to gra? Coś, czy się wypił? Dobra, zarżnąłem jednego jakiegoś.
No trafcie.
Chyba.
Rozwaliłem go, ale już mam krytyczny stan. Spróbuję go... No, osłania, ja go spróbuję ten
No i dobra. Myślę, że to by było na
Do przodu podjedź.
trafić.
tyle w tym odcinku.
Kawałek.
Dziś grał ze mną Matix, Wasiex i HaBRaJ. Siemano.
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 No cześć, do następnego. Siema.